Dobry wieczór, kłaniamy się bardzo pięknie z Gdańska. Trzeci raz w historii Lechia rywalizuje w Europie. Dziś przychodzi jej grać w pierwszej rundzie kwalifikacji Ligi Konferencji UEFA z F K Akademiją Pandew, a więc wicemistrzem Macedonii. Także historii F K Akademija Pandev za specjalnej nie ma, natomiast to też jest zawsze niebezpieczne, bo będą chcieli ją napisać dziś. I to jest pierwszy atak gości. Ma piłkę przy nodze Zoran Iwanowski, pole karne, uwaga i jakże blisko byli piłkarze Lechii utraty gola. Dmitar Mitrowski, były reprezentant Macedonii lat dwudziestu jeden. Sześciu lechistów pod bramką zespołu Akademii Pandew, nie najpewniej Jovanowski, jeszcze jest Conrado. Mamy chwilę przerwy od wznowienia gry. Kapitan Lechii Flavio Paixao prosi o uspokojenie sytuacji na trybunach, która w tym momencie jest zaogniona. Piłkarze jednej i drugiej drużyny odchodzą daleko od tej trybuny za bramką Marko Jovanowskiego. Duszan Kuciak w tej chwili podbiegł do bariery i umożliwił, otwierając bramkę, wyjście jednemu z kibiców, który ma małe dziecko na ręku. No i po tych kilkudziesięciu minutach, jak z horroru, mamy nadzieję skupić się już tylko i wyłącznie do końca tego wieczoru, no właśnie, piłkarskiego wieczoru w Gdańsku, na tym, co na boisku.
Patrząc na ich ustawienie, gdzie Georgiewski jako ten nominalny na pozycji numer dziewięć, natomiast mocno jest wspierany i przez Mitrowskiego, i przez Welinowskiego. To zawodnicy mocno, mocno angażują się w te akcje ofensywne.
Uwaga, pole karne, szansa zejście do lewej nogi, Kuciak, doskonała interwencja, Nikolcze Szarkowski z okazją bramkową. No pokazują wicemistrzowie Macedonii, że oni tutaj nie przyjechali tylko się bronić, to jest zaskoczenie. Conrado bez faulu, szansa przed zespołem Lechii, Conrado pole karne, lewa noga, Conrado, gol! Flavio Paixao, jeden do zera, siedemnasta minuta!
Co to znaczy podejście wysokie od razu po stracie piłki? Tutaj kluczowym momentem było to, co zrobił Conrado. On podbiegł szybko do przeciwnika, do zawodnika z piłką, wywalczył. Tutaj sędzia prawdopodobnie przyglądał się bardzo mocno tej sytuacji. Uznał, że faulu nie było, zresztą w moim odczuciu jest podobnie. I ta sytuacja to przede wszystkim aspekt tego, co zrobił Conrado w tej sytuacji.
Uwaga, zagranie, którym musiał sobie radzić teraz blok defensywny Lechii i strzał obok bramki Duszana Kuciaka. Wicemistrzowie Macedonii mają tutaj w Gdańsku potencjał do tego, aby bramkę przynajmniej jedną zdobyć.
Ta gra jeden na jednego w, w tej strefie, gdzie znajduje się, gdzie znajduje się piłka, tam jest to wszystko, ten moment jest kluczowy.
Są nieustępliwi, to Państwo widzą. Proszę popatrzeć, co się dzieje teraz przy linii bocznej. I tak jest w każdym sektorze boiska. Gajos. Trzeba ten entuzjazm gasić, najlepiej bramkami. Flavio, doskonałe zagranie.
Tak, brawo.
Zwoliński, będzie dwa do zera. Tak jest! Lechia Akademija Pandev dwa do Zera, dwudziesta piąta minuta! I tak właśnie najlepiej zatrzymuje się entuzjazm rywala.
Ale tak, na początku było to uśpienie w strefie obrony, zagranie przez Flavio, ale znakomicie Flavio znalazł, znalazł Zwolińskiego, który pięknie wyszedł, pięknie oderwał się w tę wolną przestrzeń za linię obrony. Znakomite zagranie dwóch napastników.
Flavio. Zwoliński blisko czekał na podanie Flavio, jednak na dalszy słupek Terrazzino! Och, mogliśmy mieć tutaj prawdziwy piłkarski fajerwerk. Tym bardziej, że pamiętajmy o tym, że mecz po prostu miał swoje zupełnie nieoczekiwane przebiegi.
Świetnie, świetnie, brawo, tak.
Flavio Paixao będzie trzy zero! I Lechia Gdańsk podwyższa prowadzenie. Czekali spokojnie, ale mają znowu moment przyspieszenia i kolejny raz piłka w siatce wicemistrzów Macedonii.
Ale to, co zrobił Kałuziński, fantastycznie oderwał się od swojego napastnika, od swojego środkowego pomocnika, zagrał piłkę prostopadłą.
Znów Flavio! Popatrz.
My tak jak widzieliśmy w tej sytuacji, gdzie Kałuziński poszedł wysoko do napastników, zrobiła się...
Flavio, uwaga, dostaje piłkę i nie ma spalonego Flavio Paixao, ale tym razem ponad poprzeczką.
Zobaczmy. Znowu piłka prostopadła.
A mógł to być hat-trick.
Mógł być hat-trick, ale znowu piłka prostopadła. To jest piłka zabójcza dla obrońców z Macedonii.
Jeszcze Zwoliński walczy o piłkę niezgrabnie wybijaną przez Tomisława Iliewa. Nagrodą za zwycięski. Oj, teraz będzie bardzo groźnie. Wychodzi F K Akademija Pandew. Mitrowski, Mitrowski wracają, odbudowują się w defensywie Lechiści. No błąd Pietrzaka i to błąd ogromny, który skutkuje tym, że Duszan Kuciak musi ratować zespół. W fantastyczny sposób teraz Duszan Kuciak naprawia bardzo duży błąd, ogromną wręcz pomyłkę Rafała Pietrzaka, bo tylko Kuciak dzielił teraz Marko Georgiewskiego od zdobycia bramki. Oj, tutaj nalepa i pozostaje cieszyć się, że w tym meczu nie ma waru. Wznowienie do Maronga. Pietrzak piłkę podbija. Jeszcze próbował przed momentem Martin Georgiewski. Nie koniec tego ataku. Jeszcze Martin Georgiewski. Kuciak z problemami. Kończy się na strachu.
Nie był w pełni, w pełni zdrowy, bo w moim odczuciu to był bardzo groźny piłkarz w tym spotkaniu. Myślę, że tym tre- trener się kierował, zmieniając tego piłkarza.
Terrazzino, doskonałe to zagranie.
Brawo!
Flavio Paixao i cztery do zera. Przepiękna asysta Terrazzino i filmowa bramka. Trzy czwarte meczu za nami. Flavio ma dziś hat-tricka.
Ale muszę powiedzieć, że ten mecz to oprócz tego, że są cztery gole, to ten mecz to jest przede wszystkim mecz asyst. To, w jaki sposób piłkarze gdańskiej Lechii dzisiaj zagrywają te piłki, te, te piłki, piłki pierwszego stopnia, te asysty pierwszego stopnia, to aż ręce same składają się do braw, bo to, w jaki sposób te piłki są podane, to one są wręcz perfekcyjnie.
Dalekie to zagranie w pole karne, ma kłopoty Pietrzak i Kuciak. Jeszcze wybicie Maloczy.
Ale nie wiem, tutaj właśnie zawodnicy pokazują, że zagranie, zagranie ręką, no arbiter...
Było zagranie ręką. Nie ma waru, więc nie będziemy tego sprawdzać w ten sposób. Dobrze, Pietrzak w, w odbiorze piłki. Flavio, pole karne, przy nim Jokowicz. Flavio! I tylko słupek! To jest festiwal portugalskiego napastnika.
Ale tu znowu mamy, tak jak wspomniałeś.
Feszta. Jest takie słowo, nie fiesta, tylko feszta po portugalsku. Bawi się dzisiaj Flavio na boisku. Jeszcze raz, uwaga, gol! Gol dla gości, cztery do jednego. Duszan Jokowicz.
I to jest to, o czym właśnie teraz widzieliśmy reakcję Duszana Kuciaka, który cały czas powtarzał i, i pokazywał swoim obrońcom, że tu nie ma tego krycia, nie ma tego, tej gry jeden na jednego na odpowiednim poziomie.
Próba dalekiego zagrania w stronę Pandewa, lepiej ustawiony Nalepa, Klemens, Klemens czeka na piłkę Sezonienko, jest Zwoliński, Zwoliński, szansa na piątą bramkę!
Brawo.
Ale broni ten strzał Marko Jovanowski. Popatrzmy, Pietrzak na bliższy słupek! Dobrze ustawiony tam, sprytnie był do zakończenia tej akcji Sezonienko. Donow za linię obrony, uwaga, szansa przed zespołem z Macedonii! I na całe szczęście nie ma drugiej bramki dla F K Akademii Pandew. Złapali się za głowy wszyscy wśród rezerwowych i trenerzy zespołu wicemistrza. Przedłużył nam się bardzo ten wieczór piłkarski. No ale na szczęście mecz udało się dograć do końca bez dalszych niepokojów. A Lechia pokonuje F K Akademię Pandew cztery do jednego. Trafienia trzy Flavio Paixao, bohatera wieczoru, oraz gol Łukasza Zwolińskiego. Dla gości trafił Jokowicz. Trzymamy kciuki za zespół Lechii w przyszłym tygodniu. No i mamy nadzieję, że, że możemy być już spokojni o to, że to oni zagrają w następnej rundzie z Rapidem.